Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler.
Halko, dzień dobry wszystkim w środę. Kolejny vlogmas, trzynastego grudnia. Radio już gra, gra, radio już leci, szósta pięć, wstajemy. Trzeba się ogarnąć, trzeba się zrobić, podnieść roletę. No i wychodzimy do pracy. Ja was oczywiście zabieram ze sobą. Życzę wam cudownej środy, dobrego dzionka. No i co? Idziemy, a na dworze, słuchajcie, dzisiaj ciepło, bo patrzę już, nie wiem jak wy tak macie, nie wiem jak wy tak macie, nie wiem czy wy tak macie, ale jak mi dzwoni budzik, o Jezu, jak mi dzwoni budzik, to ja mam ten taki budzik em, pora spać w iPhone'ie. E, I e, on mi od razu pokazuje, jaka jest pogoda na zewnątrz o tej porze, więc y, zobaczyłem, że teraz właśnie jest trzy, są trzy stopnie, także ważne, że na plusie i się dalej wszystko topi. W sensie tam już się nie ma co topić, ale nie ma śniegu. Cudownie. Godzina szósta trzydzieści pięć. Odsłaniamy roletę jak zawsze, ale wam powiem, że jest już, znaczy już, jeszcze strasznie ciemno, więc pewnie i tak nic nie zobaczycie. Natomiast dzisiaj środa, więc ja e, kończę, w sensie powinienem kończyć szybciej, kończę później, bo mam zastępstwo godzinę, a potem mam dwie godziny przerwy, jestem w domu i po tych dwóch godzinach jadę do ucznia na nauczanie indywidualne. O, jestem ja, jest moja Rąsia. Widzicie, jak jest ciemno? Jesus. No ale dobra, ogarniam się, zbieram się e, i wychodzimy, bo trzeba iść po auto. Także ja wam nie wiem, czy już życzyłem, bo już wiecie, ja już mam taki ferwor czasem, że nie pamiętam, czego ja życzę. Życzę wam dobrej środy i oby szybko do weekendu, moi drodzy. Wtedy będziemy wszyscy zadowoleni. A czemu to się nie fokusuje? No nie fokusuje się, bo jest pewnie ciemno, no. Pytanie ty dajesz, Maciek, dzisiaj od rana. No, świetnie. <laughs> Chciałem powiedzieć, że jest ciemno w opór. Jest szósta pięćdziesiąt. Także dzisiaj będzie chyba bardzo pochmurny dzień. No i też uwaga, robię update katarowy. W nocy spałem całą noc. Nie miałem problemu, żeby, wiecie, tam, nie wiem, budzić się, bo mnie zatkało czy coś. Natomiast no dalej jest katar, dalej jest zatkany i dalej, jak słyszycie pewnie, mówię przez nos. I w ogóle mnie nie widać, wiem. Musicie, musicie wybaczyć. Ale dobra, biegniemy, biegniemy, idziemy po auto i jedziemy do pracki. I nawet nie jest dzisiaj zimno, wiecie, wam powiem tak szczerze, że naprawdę gitara. siódma siedemnaście trochę się rozjaśnia, a ja chciałem ponarzekać na ludzi, którzy jeżdżą jak debile. Jest, słuchajcie, wąska dróżka, w sensie dróżka, no droga, no wąska, ale wąska, bo nie jakaś taka międzymiastowa, tylko taka jakby, nie wiem, no dojazd do miejscowości. No i wiecie, no trzeba jakby jechać spokojniej, a nie się cisnąć na samym, na samym środku. I ludzie muszą, którzy jadą naprzeciwka, czy na przykład ja, musimy zjeżdżać po prostu do pobocza, bo jakiś Passat się nie przesunie. Moi drodzy, no takie rzeczy, no i tyle. Ale jak widzicie, trochę się rozjaśniło. Nie wiem, czy już to mówiłem. Dobrze, idziemy do pracki.
Co prawda miałem skończyć, w sensie skończyłem ponad godzinę temu, ale jeszcze posiedziałem, pozałatwiałem różne rzeczy, powypełniałem rzeczy, poogarniałem rzeczy, także teraz do domu jadę szybko, żeby tylko coś zjeść, e, zabrać książki, zabrać rzeczki e, na lekcję indywidualną, no i jedziemy e, na lekcję na trzynastą trzydzieści, a potem się okaże co dalej. Dobra, odjeżdżam, wsiadam, jadę. Tak po cichu mówię, poszliśmy z mamusią na obiad. O. Idziemy jeść. Haj, to znowu ja. Wracam do domu już. Psy czekają, a ja słuchajcie z zakupami, w ogóle płyny. Wszystko. No. Ciemno się powoli robi, jest po piętnastej oczywiście. I zabieram się za prackę. Także będę się z wami pewnie łączył wieczorem. No bo herbatka nas czeka i opowiem wam o jednej rzeczy, która jutro będzie u mnie się wydarzała, ale to potem. No, na razie się zabieram, bo nie mogę oddychać i gadać. Mam nos zatkany. Cały dzień ciężko pracowała. <laughs> No i śpi. Po prostu. Padła. Ja jestem tu. Oczywiście ją przybliżyłem. I powiem wam, że dzisiaj katar mnie wyjątkowo bardzo męczy, ale jakoś sobie daję radę. Czeka nas jeszcze herbatka i kilka story time'ów, ale to wam wszystko opowiem. Jestem, jest dwudziesta trzydzieści, ogarnąłem pracę, potem się przygotowałem, trochę też odpocząłem, czuję się, jak słyszycie, cały zapchany, dalej niewyraźny, jakiś taki ogólnie zmęczony po prostu. Ehm, nie mogę wziąć L cztery, a nawet nie chcę wziąć L cztery, dlatego że jutro mam dość e, ważny dzień, a w piątek jadę na wycieczkę. I jakby wiecie, no nie chcę brać L cztery po prostu, a to jest tylko katar, który gdzieś tam mnie trzyma. I po prostu tak jest. Zaraz wam opowiem o tym dniu jutrzejszym, natomiast przechodzimy do kalendarza i napisaliście w komentarzu pod dzisiejszym vlogmasem, czyli pod, dla was pod wczorajszym, żebym te herbaty faktycznie wysypał, tylko te z tych okienek, w sensie ja tak myślę, że tylko te z tych okienek, które są, które nam pozostały, będziemy losować i będziemy je wybierać i tak będzie fajnie, super, yy, genialnie. Natomiast dzisiaj myślę, słuchajcie, że jeszcze sobie wybierzemy herbatę tak normalnie. Zobaczymy, czy dzień jest który? Yy, trzynasty. To zobaczymy sobie, słuchajcie, czy pod trzynastką w ogóle coś będzie, bo może się okazać, że na przykład nie będzie niczego. Gdzie jest trzynastka? Aha, no to fajnie. Dziewięć... Dobra, mam trzynastkę, uwaga. Czekajcie, aha, bo ja otworzy... A, otworzyłem, znaczy tak tro... trochę nadszarpnąłem. Dobra, schodzimy tu. Trzynastka jest tu. Coś tu jest, o, okej.
Aha, jedna. No to właśnie, nie? E, Green Tea The Vert. Tak się nazywa. Proszę bardzo, taka, więc y, jestem ciekawy, co tutaj będzie. Natomiast ja, słuchajcie, wezmę sobie jakieś pudełeczko zaraz, myślę, albo wiem, co wezmę. Mam takie, chociaż nie wiem, gdzie ono jest, ale poszukam. Nie wiem, gdzie ja to dałem. Mam takie <clears throat> pudełko na herbaty, które dostałem na święta, ale nie pamiętam, które to były święta, w dwa tysiące osiemnastym albo dziewiętnastym roku od mamy Esena. Także yy, to był prezent albo mikołajkowy, albo gwiazdkowy. Pamiętam, że byliśmy u Tomka tam wtedy i mamuśka, tutaj macham, pozdrawiam, dała nam wtedy y, takie prezenty. Więc ja poszukam i może tam to przepakuję. E, idę szukać, wstawię wodę na herbatę, już niech to się robi i będziemy, słuchajcie, wyrwę te wszystkie, będę po kolei otwierał, te, które zostały, zobaczymy, co, co zostało, jak zostało i będziemy przepakowywać. Dobrze, to taki jest plan, genialny, myślę. Dobra, słuchajcie, jestem, mam to, znalazłem, w sensie nawet nie musiałem szukać, bo to stało po prostu na szafce, tylko trochę musiałem przetrzeć. Miałem tam jakieś stare herbaty, to jakby zutylizowałem je, bo no nie zaglądałem tam milion lat. Oj, trzasnęło. Natomiast dobrze, e, czekajcie, dzisiaj był trzynasty, no to czternasty, gdzie tu mamy czternastkę. Zobaczymy, czy w ogóle coś w tej czternastce jeszcze jest. Dobra, coś chyba jest. Okej, mamy coś. E, jedna herbata, słuchajcie, więc druga się gdzieś przesunęła. E, okej. Róża chyba. Dobra, to zostawiamy. E, czternastka, piętnastka. Gdzie jest piętnastka? Szukamy piętnastki. dziesięć, bla, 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 bla. W ogóle tutaj milion koców, nie? Kocy, koców. Leżący andec, kurujący się. Tu jest piętnastka. Aha, no właśnie, i jest pusto, więc gdzieś coś poleciało. To była wanila. O, pa-, patrzcie tu, patrzcie tu. Yy, w piątce to jest w ogóle hit, nie? No ale dobra. Yy, będziemy miksować zaraz. Szesnastka. O! Co to? English Breakfast. English Breakfast chyba już było, więc się powtarza. Yy, to w sumie mogę wyciągnąć, chociaż dobra, na razie niech będzie. Szesnastka, siedemnastka. Czy ktoś widzi siedem? To jest osiemnastka. Tu. Siedemnastka mamy tu. <laughs> Serio? Dwie pod rząd mamy English Breakfast? Dobrze. Podejrzewam, że to dziś musiało zjechać, bo to jest trochę niemożliwe, ale może się mylę. Yy, czekajcie, osiemnastka tu. Oczywiście my je będziemy losować, nie? O! To też jest dobre. Mhm. I która jest... Patrzcie tu.
No to ja nie wiem, którą mam wziąć. To jest piękne. Było ich w jednym okienku. Tego nie mieliśmy w ogóle jeszcze. To to biorę to. To już było. To już było. To było teraz przed chwilą. O, czyli były pewnie te dwie. Dobra, to to sobie na boczek. Osiemnastka, dziewiętnastka. Okej, znowu mamy to samo. Świetnie. Ja tutaj tak się odnoszę do Liptona. Panie Liptonie, twórcy Liptona kalendarza, weźcie, nie wiem, pomyślcie, żeby te herbaty przyczepić, żeby to nie latało, bo to jest nieporozumienie totalne i to jest zażenowanie z mojej strony. Dobrze, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czy ktoś widzi dwudziestkę? Bo ja nie widzę dwudziestki. Mamy tutaj mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, no to co nie... Tu jest! Na górze, o Jezu. O, coś jest, świetnie. Nawet dwie takie same. Aha, no tak. <laughs> Moja uko- ukochana werbena. Trzy razy już była, bo i nie wiem ile. dwadzieścia, dobrze. dwadzieścia jeden tutaj. Okej. Aha, tu się znowu coś, patrzcie tu, tu się znowu coś przemieszcza. Nie, to jest nieporozumienie. Znowu English Breakfast się przemieściło. Tu mamy, to było, czekajcie, a tu? O, tu mamy kolejne dwie. No to, to jest, to jest hit. Ja słuchajcie, z innego okienka. Znowu English Breakfast, więc pewnie English Breakfast powinno być. Nie wiem, strzelam. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Mm, dwadzieścia dwa. Gdzie jest dwadzieścia dwa? Co? A tu. Oczy mi łzawią, słuchajcie, bo już dużo gadam. Okej. Mamy jedną, która się, więc coś tam się poprzemieszczało, proszę. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy jest tutaj. Puste. I dwadzieścia cztery będzie milion herbat. <laughs> Oczywiście, patrzcie tu. O, no świe... O, się, u, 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 no, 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 tak, tak, tak. piętnaście na raz w ogóle weźmy. Eee, wiecie co? Ja wezmę tą zieloną jeszcze raz, to od-, odłożymy. Natomiast słuchajcie, tutaj mamy... Ja teraz powyciągam to z tych okienek wszystkich, bo to jest nieporozumienie dla mnie totalne. I zobaczymy, czy na przykład tutaj coś nie wpadło pod spód. Jeszcze nie wiem, jak ja to zobaczę, ale pewnie jakoś zobaczę. No aha, i teraz nie mogę cię wyciągnąć, jak chcę. Tu mamy, nie, nie wiem, dramat. I mamy, tu coś nam zostało jeszcze jednego. No, także widzicie, takie rzeczy kalendarzowe. Ciekawe, jak jest u Natalki. Myślę, że jest podobnie. Bo też ostatnio narzekała, że też jej się wszystko przemieszcza, więc... Yy, dobra, z tej strony już nic. Tu mamy jeszcze jakieś dwie takie. One już były też, wiecie o co chodzi. Tutaj jakby Lipton trochę zrobił wałka, bo uważam, że powinny być dwadzieścia cztery smaki, bo tak się da zrobić, bo Irving chyba miał dwadzieścia cztery smaki, jeżeli pamiętam. Ewentualnie nawet, jeżeli nie miał dwudziestu czterech całych, to miał może, nie wiem, na pewno więcej niż Lipton, no i jestem zawiedziony i zażenowany.
E, polecaliście mi jakiś kalendarz e, już na przyszły rok z herbatkami. O Jezu, tu. To już też było. Tak, Blackcurrant był. Tu mamy to. Ja sobie to wpakuję do osobnej przegródki i będziemy... Dobra, a teraz pytanie. O, patrzcie, i tu pod karton wpadło English Breakfast. English Breakfast jest cudowne. Ale tam jest tego więcej, słuchajcie. Ja zrobię cięcie i rozwalimy to. Nawet nie musiałem robić jakiegoś wielkiego cięcia. Zobaczcie, podniosłem tylko tu i tu się ukryły herbaty. Tu mamy co? Green tea, to, to co będzie dzisiaj chyba. Tak, bo sobie odłożyłem na bok. Tu mamy kolejną. <laughs> Peppermint, nie, dziękuję bardzo. Jakby nie, nie gustuję w takich rzeczach. No i tam już nic nie ma, nie? Aha, nie wiem, czy wy to widzicie. No, także tak, a tutaj podejrzewam, że też raczej się już nic nie schowało, bo to wszystko było w okienkach. Chyba że tam na górze gdzieś, może gdzieś poleciało, nie? Nie, dobra. O, tam były moje, moje piżamsy, takie rzeczy. No to dobrze, moi drodzy. To idę robić herbatę i będziemy testować sobie dzisiaj Green Tea The Vert. Zobaczymy. Dobrze, jestem z powrotem, mam herbatkę, w międzyczasie jeszcze, no widzę, sierść miszy. Poodkurzałem e, przedpokój, bo pełno oczywiście piasku, no bo się nosi. Także, no ja coś, gdzieś tam coś czuję, ale czy wyczuję, nie wiem. Zaraz będziemy próbować. Natomiast słuchajcie, jak już to nagrywam dzisiaj i wy to widzicie jutro, to ja już jestem po, w sensie, jak wy to zobaczycie jutro, to ja już jestem po tym, co nastąpi jutro. Czyli jutro mam e, tak zwaną wizytację, obserwację, hospitację, jakkolwiek ktoś to chce nazwać. E, przychodzi do mnie na lekcję pani wicedyrektor i będzie patrzyła sobie na moją lekcję. Ja już tak jeszcze też miałem w e, innej szkole. Jest to taka jakby powiedzmy standardowa rzecz dla nauczyciela, więc wiecie, nic nowego, chociaż delikatny stres się gdzieś tam zawsze pojawia, no bo wiadomo, tak to jest, ale proszę trzymać za mnie mocno kciuki, chociaż wy o tym nie wiecie, ale trzymajcie, nawet jak teraz oglądacie, to trzymajcie kciuki. Dobrze, a ja, moi drodzy, uwaga, e, pro, próbujemy. Chciałem powiedzieć probiren. Nie no, coś tam czuję, ale no na pewno nie jest taka, taka, taka zła jak jakieś tam miętowe, ziołowe czy coś. E, smakuje mi, gdzieś tam, jak się wiecie co, wysmarkam zaraz, to będę czuł smak, więc taki jest plan, ale to już poza nagraniem. Natomiast słuchajcie, jest dwudziesta pierwsza dziesięć, także od kalendarza do zrobienia herbaty do teraz minęło ponad czterdzieści minut, także taki jestem świetny, no dla was to jest sekunda. Natomiast moi drodzy, kończymy sobie dzisiejszego vlogmasa. E, jutro oprócz tego, że mam wizytację, obserwację, hospitację, whatever, jak to chcemy nazwać, to mamy też szkolenie od godziny szesnastej, także też tam wam coś nagram pewnie, że jadę, że wracam, że coś tam w ogóle. Ale dzisiaj to już padam i jakoś tak mi jest w twarz gorąco. Nie mam gorączki, bo sprawdzałem, także luz.
No i co? Kończymy sobie dzisiaj. E, Jesteśmy coraz bliżej weekendu, a potem już ostatni tydzień i święta, i koniec vlogmasów, i przerwa świąteczna, i odpoczynek mały. <laughs> Dobrze, moi drodzy. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Jutro się słyszymy oczywiście rano. Lowki, kiski, bezowski. Dziękuję Was bardzo mocno, bardzo serdecznie i do jutra. Pa, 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 buzi, pa.